Hej kochani, zapraszam Was na pierwszy odcinek z serii Agata Gotuje. Nie będzie dużo tych odcinków, ale czasem coś wpadnie, także jeśli kogoś to interesuje, zapraszam do oglądania. Będą to proste, raczej proste przepisy, różne, że tak powiem, na obiad, jakieś tam przekąski, różne słodycze też. Także, także zapraszam Was serdecznie, ja już zaczynam działać. No to zaczynamy. Mamy do zrobienia ciasto na naleśniki, farsz i sos czosnkowy. Najpierw przygotowuję sobie cebulę, żeby ona się już smażyła. I ziemniaki. To się robi, że tak powiem, także wtedy zajmuję się w międzyczasie sosem czosnkowym, żeby on też już czekał. Tutaj powiem Wam, napiszę Wam, jak to w ogóle trzeba zrobić, ile czego dodaję. Następnie robię już ciasto na naleśniki. Wsypuję dwie szklanki mąki, znaczy dwa kubki, dwie szklanki. Następnie szczypta soli. Dwa jajka wbijam do środka. Tak jak widać. <laughs> Dwa jajka. Następnie łyżka oleju. Pół szklanki wody. Pół szklanki również mleka. I to wszystko oczywiście musimy wymieszać, zmiksować ze sobą, żeby to było bardzo takie gładkie ciasto, tak jak to widać. Następnie już na rozgrzaną patelnię rozgrzany olej, ale nie dużo tego oleju, wrzucamy naleśnika. Tutaj już robię farsz, także powrzucałam wszystkie, że tak powiem, składniki właśnie na ten farsz, czyli ziemniaki, dwa razy twaróg. Tutaj doprawiam już pieprzem. Jeśli trzeba, to oczywiście też solą, wszystko oczywiście wymieszać. E, tutaj już nakładam farsz e, do naleśnika, na naleśnik. Sos czosnkowy oczywiście, jeśli ktoś lubi inny, to też oczywiście można inny. I tak się prezentuje gotowy naleśnik. Także jeśli lubicie y, bywać w manekinie, przychodzicie tam, to możecie, widzicie, zrobić sobie podobny y, samemu w domu. To jest numerek dwa z menu.